Dzień dobry. Cześć. Słuchajcie, w czas nieogolony. No, dobra. W oblasku, w obłokach słońca, zachodzącego zresztą. No. Nie wiem sobie w tym kącie światła ustawić. Słuchajcie, i co? No, ta teoria spiskowa dotycząca tego, że pewne określone siły na świecie próbują pozbyć się sekt satanistycznych, iluminatów, reptilian i całej tej hołoty, która rzekomo rządzi światem. Coś jest na rzeczy, słuchajcie. Ustąpienie ponad 20 prezesów wielkich korporacji w przeciągu ostatnich 2 tygodni. Między innymi Disneya i tak dalej. Nestle, Ubera, Just Eat. Takie jakieś dziwnie kluczowe dla rozprzestrzeniania różnych rzeczy, typu na przykład informacje, ale nie tylko, ideologię. Książę Karol zachorował na koronawirusa, nie wiem czy wiecie, stwierdził u niego pozytywne. Dowiedziałem się dzisiaj, że Arabia Saudyjska zaaresztowała w zeszłym tygodniu ponad 300 swoich obywateli, również tych, którzy należą do królewskiej rodziny. Ci, którzy byli pod zarzutami korupcji i nielegalnego prania pieniędzy, wykorzystywania swojej władzy, przekroczeń władzy. Się system oczyszcza, kochani. Bardzo ładnie. No i to tyle z tą teorią spiskową, bo ona zaczyna być coraz bardziej realna. Co wy o tym myślicie, moi drodzy? W komentarzach poproszę. Ja dziś znowu zrobiłem film z dzielnicy, bo byłem sobie coś załatwić i jest fajnie, jest cicho i spokojnie. Ja w ogóle szczerze mówiąc to tak sobie stwierdziłem, że taki reset powinien być raz do roku. Taki w sensie taka kwarantanna dwutygodniowa. Jest spokojnie, jest czyste niebo, czyste powietrze, jest nawet jeżeli gdzieś chcemy jechać, to nie ma w ogóle korków na ulicach, nie ma ludzi w komunikacji miejskiej. To w sklepach można spokojnie zakupy robić, bo już nie ma tego wykupywania panikowego. Teraz się wszystko uspokoiło, ludzie już mają napchane lodówki i szafki, nawet wyrzucają jedzenie. Do tego dochodzi taki reset ekonomiczny fajny, bo bańka spekulacyjna na giełdach popękała, dodrukowany pieniądz jest, więc można inwestować. A jeszcze pięknie się czyszczą firmy, które, tak zwane firmy koguciki, wszystkie firmy kogucik się pięknie czyszczą, bo ja tu czytam co chwilę wpisy, że ludzie dramatycznie na różnych forach piszą, że mają małą działalność i w zasadzie za chwilę zbankrutują, bo przerastają ich koszty. Ja nie zarabiam od 3 tygodni, tak naprawdę. No tam jeszcze mam powiedzmy jakieś należności, które mi się należą i tak sobie spływają stopniowo od klientów, ale to są drobiazgi. Natomiast ja mam pełen dom jedzenia. Ja mam wszystko jestem zaopatrzony w to, co powinienem mieć. Na przykład palę papierosy, więc kupiłem sobie tytoń i kręcę papierosy. W tej chwili nie kupuję papierosów, nauczyłem się kręcić. Skręty sobie robię. I to mam, to mi starczy na długo. Naprawdę na długo.
Kilo tytoniu? Wyjdzie. No, a więcej niż kilo nawet mam. No, jeszcze mam pokitrane w różnych miejscach paczki z papierosami, także spokojnie. Mniej palę. Ja mam co, jeszcze czytam te wpisy dotyczące ludzie się nudzą i nudzą. Mówię, kurwa, to jakie wy mieliście dotąd puste życie, jeżeli zabrakło wam wychodzenia do pracy i wy nie macie co ze sobą zrobić. Może to dlatego, że ja przez tyle czasu pracowałem z domu i w domu i na zlecenia, nie na etacie, w związku z czym ja się nauczyłem gospodarować inaczej czasem i wykorzystuję go bardziej dla siebie. W tej chwili doszły mi dodatkowe obowiązki. Znaczy tak, odeszła mi praca, ale doszły mi obowiązki właśnie w postaci chociażby bycia wolontariuszem dla Banku Żywności i to, że codziennie rano z grupą innych wolontariuszy rozwozimy po dzielnicy do domów jedzenie na śniadanie i na obiad dla ludzi, którzy nie mogą wychodzić z domu. Głównie ludzi starszych. Stawiamy im reklamówki z tym jedzeniem na schodach, oni sobie je odbierają, nie mamy kontaktu ze sobą, poza hello, hello. I to jest takie zajęcie, które mamy. Dostaję o dziwo mnóstwo ofert pracy z jakichś dziwnych agencji, które kiedyś być może wysłałem do nich CV, jak desperacko potrzebowałem parę lat temu pracy. Dzisiaj do mnie piszą Dear Michael, we need you, a ja im odpisuję <laughs> Dear Agency, I fuck you. Znaczy tak nie odpisuję, bo nie jestem nieuprzejmy, ale nie odpisuję w ogóle. Spierdalajcie, po prostu na teraz bym na etat poszedł, tak? I tak jak mówię, nie mam dochodu, ale ja się nie muszę martwić, bo ja mam zabezpieczenie wszystkiego. I tak naprawdę no ja nie upadnę jako firma, bo jak to się wszystko skończy, ja natychmiast znowu będę miał zlecenia. Ale teraz ich nie mam, ponieważ moja praca jest związana z kontaktem międzyludzkim. Jak się skończy kwarantanna i znowu będzie kontakt międzyludzki, to będę mieć nawet więcej zleceń niż miałem poprzednio. Bo masę osób będzie musiało wiele rzeczy prawnie rozwiązać. Już mam zapytania od klientów, czy pomogę im składać aplikację o odroczenie płatności, na przykład czegoś tam, albo i tak dalej, i tak dalej. Także będzie co robić. Niektóre rzeczy robię online, ale to tak mówię, to są takie drobiazgi. Natomiast mówię, no i ci ludzie, którzy piszą, że oni się tak strasznie nudzą. Ja tam, że też rzucam puste, że się, jak robić, wrzuciłem wczoraj na facebookowym grupie Jakuboski76, gadam, bo lubię linka, znajdziecie pod spodem, jak ktoś jeszcze nie dołączył. Wrzuciłem prośbę o to, żeby mi powiedzieć, jak pędzić bimber w domową metodą, bo nam się nudzi. Ale to takiej zasadzie, że no, nudzi nam się, ale szukamy sobie zajęcia i znajdujemy je natychmiast. Jest co robić, naprawdę. I czytanie książek, i gadanie ze sobą, i ja mam możliwość spacerów, więc dużo z Hiltonem więcej chodzę. Mamy teraz możliwość tego, że w parkach nie ma dzieci, więc można Hiltona spuszczać, on bezpiecznie lata, bawi się z innymi psami, jest fajnie. Więcej w ogóle jest serdeczności, powiem wam, na ulicach. Stajemy z innymi psiarzami, oczywiście w odległości, żeby policja się nie czepiła, że stoimy blisko siebie i gadamy sobie na przykład przez godzinę, nasze psy się bawią. Fajnie jest. A dla tych, co się nudzą, wiecie, jak kiedyś mój dziadek mówił takie rzeczy, że takie ciekawostki opowiadał, że ludzie inteligentni się nie nudzą. Więc może ja proponuję nie przyznawać się do tego, że się nudzimy, bo jeszcze zostaniemy pozorni. Znaczy, jak się nudzimy, ale znajdujemy sobie zajęcie, to jest co innego.
Ale nie doprowadzą do tego, że cały dzień się nudzimy. Zatem ja w ogóle zauważyłem taki szał u niektórych, zwłaszcza moich bliskich znajomych, którzy do czasu epidemii byli kompletnymi odludkami, siedzieli w domu, głównie w domu, nie wychodzili na spotkania, nie byli specjalnie socjalizowani z innymi, bo nie, oni wolą w domu. Teraz jak jest kurwa kwarantanna, to oni do mnie wypisują, że ich szlag trafia w domu, bo oni by chcieli gdzieś iść do ludzi. Teraz chcą iść do ludzi, jak nie wolno. Wcześniej im to nie przeszkadzało. Znam kilku takich. Nie wiem, czy taka schizofrenia, czy coś, ale tak jest. Policja goni ludzi z tych parków właśnie z dziećmi. Goni ludzi. Znaczy na ulicach nie. Dzisiaj helikopter latał naszą dzielnicą. Właśnie chyba sprawdzali, ile ludzi jest na ulicach, ale jest mało, naprawdę. Sklepy są pootwierane. Można iść sobie spokojnie zakupy spożywcze zrobić, ale mało. Ludzie chodzą po to, czego potrzebują, jeśli potrzebują. To jest fajne. Mamy, słuchajcie, więcej czasu dla siebie i żeby się wyciszyć. Ten reset jest fajny. Ten reset jest fajny. A się okazuje już coraz bardziej, że koronawirus ściemą jest, że na samego wirusa mało kto umarł. W większości to są różnego rodzaju inne schorzenia, które być może skatalizował sam wirus, ale nie, że się umarło na samego wirusa. Ten wirus nie jest zabijający tak strasznie. Myślę, że w większości też chodzi o te kwarantanny dla tych wielkich typu Merkelowa i tak dalej, i książę Karol, żeby pod pozorem kwarantanny ich wsadzić do pierdla, żeby się nikt nie czepiał. To jest fajne. Kochani, życzę wam miłego popołudnia i wieczoru. Być może dzisiaj jeszcze coś nagram. Nie wiem, jak mi się będzie nudziło, to nagram. Pozdrawiam serdecznie, kochani. Pa, pa.